Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Assassin's Creed Rogue na promocji teraz 30 dych. <laughs> Ej, tego chopa zabiłem, co graliśmy w turnieju.
Co?
Unziside.
Że co?
Graliśmy w turnieju z nim.
Z kim wygraliśmy?
No z tym chłopem, no.
Z którym? Z tym, co kampił ze snajperką, czy co?
Tak, to on.
Warm-up's done. Time to kick this off.
Ten nick to?
No.
No i zajebiście.
Battle Royale. Mark a drop point for your team.
I'm Captain Price McTavish.
You'll lead them in. Be advised, gas is closing.
Gdzie?
No tam leży.
No. Rozumiren, siebiren.
No, Flachenmach, o kurde.
O kurwa mać.
Dobra, trudno, lecimy.
Lachen machen jest kurwa ostro robione. Nie ma żadnej broni, potwierdzone. O, pomógł mi ktoś. Dzięki! Dzięki, Raxa.
Nie ma za co, tu jeszcze więcej typów jest.
Bez pancerza jest w drzwiach, naprzeciwko, dawaj. Lecimy!
I od dołu idę.
Co jest? O, ale gangbang.
Kurde, MK już zostawiłem, no. No dawaj. Tam na górze co było w ogóle, <laughs> nie czy widzieliście.
No masakra, ja dwóch zabiłem.
Też dwóch zabiłem.
Uff. Ja chuja zabiłem.
A ja tak brutalnie, po kolanach.
To co, idziemy na dół?
Oni są tam, więc możemy tam iść. Dawajcie, co?
Dobra.
Chłop 2 RPG miał.
Kurde, z dołu.
Ich jest więcej.
Tu dwóch. Wchodzą cię, raszują cię. Raxa, uważaj, są na górze. Ale skąd to się wziął ten łódź?
Gówno na górze.
Ten łódź z dupy się wziął w ogóle.
No to gdzie oni są? Naprzeciwko! Z dołu, z dołu, z dołu idzie!
A przeskoczył tu gnojek.
Mam, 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 wstawaj.
No wstaje.
Dzięki.
No kurwa, nie gadaj nic głupot, nie?
No ja egzekucję robię, klękam przy nim jak jakiś.
Bo ty masz czas na wszystko, nie? Już te konia mógł jeszcze tutaj zwalić i...
No ale jeszcze z chęcią.
No.
Ej, tu zlatują do tego budynku, dawajcie do góry tu.
O.
Ała, dostałem z dachu!
No ja też przestaję.
Niech to chuj. Pomocy.
Czekam, on tam dalej jest. Trzeba go załatwić. Masz go, dobra. A gdzie ty jesteś?
Dzięki, Price. Uważaj! Wal go, wal go, za tobą! O.
Już mam 6 fragów.
Co wy robicie?
Skąd tyś się urwał?
Hostile dropping into the area.
<laughs> Leć tu jeszcze, pa.
We're in safe zone.
Tu jest.
Watch for enemy.
To znaczy gdzie?
Już nie żyje.
Jezu, ja w ogóle killi nie mam. Ja mam jeden kill.
Lepiej jeden niż zero.
Ja mam 6.
Tracked by an enemy team. Stay sharp.
Co jest?
7.
No nie wierzę.
O, to pożycz tego auga.
Enemy UAV overhead.
Byś tak grał turnieju, to by było super.
Enemy UAV overhead.
<laughs> Na turnieju nie graliśmy z downami.
Enemy dropping into the AO.
Co jest?
Kurde, na górę wleciał.
To on?
No.
To wy.
To
Loadout drop on
A to gdzie on?
Raxa.
Przez okno wleciał przecież.
To Raxa był chyba.
Nie ma go tu.
Przecież szedł spadochron. Tu jest.
Jeszcze mu egzekucję robi, <laughs> jak kucnął przy nim.
<laughs>
Gas is moving in. New safe zone located.
Chyba na latarni jest chłop jeden.
Na dachu są.
Bounty target identified.
No jest. Dwóch. Kurde. A. Raszują, raszują. Patrz schody tym bark. Plecy?
Dwóch tu jest.
Dwóch schody, dwóch schody!
Kurde.
No, śmieciarza Adlera nie zabiłeś, no.
Przez okno wlazł. <laughs> Nie zdążyłem, bo mi zabrakło ammo.
Mogłem, kurde, się nie rezować, tylko mogłem go zabić w sumie.
No mogłeś go zabić.
No, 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 dobry. Dobry, dobry. Dobry, dobry.
A żeś go nie zabił?
Fuj.
Bo jest.
Ty świnio. Kurwa.
Byłeś w wojsku?
Leci ktoś ze mną na zrzut?
No ja. Dawaj, siu. Siupiderek.
Ciupiderku, nie!
<laughs> Robisz cytryny.
To były czasy.
No. Ogólnie przychodzi ten ściupiderek, mówi, że głodny, a mówi, daj cytryny. <laughs> No bardzo głodny był, ogólnie się podzieliłem z nim.
Chodź, tu ktoś jest. Uważaj.
O Jezu, Jezus.
Dostał.
Jeszcze jeden w środku. Jak on nie zginął?
Powalony.
Jak on nie zginął?
Na dachu jesteście?
Na dole, podnieś mnie.
Podnieś go.
Tego tu nie ma.
Hostile dropping into the area. What? Enemy UAV overhead.
A mać. Chodź od dachu.
Mi się ten... Dzięki. On jest na prawo gdzieś, uważaj.
Tu na dach weszli.
Śmieciu ty.
Daj mu. O.
Gdzie jest mój powalony?
Uciekł pewnie, albo się podniósł. <laughs> On mu sprzedał.
O, ty. <laughs> Ej!
O, jeszcze jeden. A, no, nic nie widzę. I can't breathe.
On spał, to on spadł! Chodź tu.
Siupiderku! Danko.
Ten down spadł.
Supply box located. Move to secure.
Masz.
O tak. Dobra, ja tu patrzę dół.
Tam jest trzech.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kurde, spadłem. Go pada.
Nie.
25 remain. Solid work.
Poświęcę się dla nich.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
<laughs> Nie straszuj.
Ty jesteś ty downie, kurde. Ja się bałem tu wychylać, bo tu patrzę, że laser jest, a to tu kurde patrzysz.
<laughs> Ja patrzę, to ty jesteś czy nie?
A ja tak patrzę, laser jest, kurde, oni tu są czy nie? Dobra, raz się żyje, nie? <laughs> I jeszcze ten do mnie strzela.
Przy mnie są.
Na dachu są.
Powalony.
To ty już straszysz.
Uważaj, Raxa. Przyleciał tam. Dobrze, to.
Leży. Leży.
You're losing ground.
Ja tu z góry patrzę. Ej, u mnie są! Na dachu.
Idę. Ściupiderku, żyj. <laughs>
Wyskoczył. Dobra.
Biegnę.
Idziemy do niego z powrotem?
Czekaj.
No tak. Tam są. Dwóch przebiegło na górę. Plecy!
Widzę go tam. Na dole, z samego dołu. Tu.
Dobra, idę do Tymbarka go uratować. Plecy masz, Tymbark.
Jeszcze jeden na dachu.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Kryj dupę, Tymbark.
Wiem, wiem, spokojnie. Leciał linką, linka, linka. Bez pancerza. Bez pancerza jest.
Dobra, wiesz co? Dobra, wystraszyliśmy go.
Kurde, uciekł.
Walony. Mam dwóch.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Dacie radę, czy mam pomóc?
Dam radę.
Damy radę, ja tu mam małego, on ma tą snajperkę.
Tam są.
Widzę. Tam też.
Jak tu są? Pod nami?
Trzech. Tam. Kurde, ich tam jest. Idą do mnie pomocy.
Poczekaj, poczekaj. Dostał. Dostał. No ile można dostawać przez tą kurwa barierkę? Żyjesz, Patryk?
No ale tu dużo ich jest naokoło mnie.
My tu cię obserwujemy.
<clears throat> Dzięki za pomoc.
Jeden jest w bunkrze po prawo.
Tu pod nami jeden wbiegł. Bambik.
Okej. Okay. Te drzewa nie pomagają.
Plecy, plecy mam.
Plecy masz.
Zabijcie go, nie, na dole tam jest. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No i dupa.
Czekaj, czekaj.
To kupcie mnie, koledzy. Póki strefa jeszcze nie idzie.
Dobra, lecę ci kupić.
Teraz, no już dupa już.
Lecę, lecę.
9 enemies are still active. Hunt them down.
Nie mam kasy, kurwa. Nie kupię cię, Patryk, wiesz? Nie mam kasy.
Tu masz, a już dupa.
Już nie zdążę.
Ten bar twoje lewo, tam będzie za tobą, uważaj.
Okej.
Tu za tą szopą.
Kurwa, nie mogę wskoczyć.
Ten auk jest za OP, nie? Pod wami są.
No. O kurwa. Randomku, randomku. Pomóż, pomóż, pomóż. Randomku. No co on robi? Pomóż mi.
Ej, Raxa. Bo nie, dobra, nieważne.
Co?
Nie, nieważne.
Dwie dwójki są inne, nie?
Uważaj, prawo. Co on robi, ty?
Tam są w tunelu.
Dostał. Bez pancerza jest tam.
Trzy duszą.
No.
No, zagazują się.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ha, tam przejście jest.
Wyszli, wyszli. Dostał.
Elo.
Elo, palewo.
Ile ja mam killi z 15?
Pobiłeś mnie, ciekawe, czy 16 ja miałem?
15.
No ale zajebisty mecz.
15, a Patryk 8.
Ten jak stoi tam, pa jaki stoi, walony. A, dobra, idę na górę.
Snajpa na kurde barku i w ogóle. Ten bark wykierował mecz.
Co, ale uciekamy? Już?
<laughs> Już tylu zabiliśmy?
Jeszcze <laughs> się tam pobawić jeszcze.
Cabaj jakiś. To jest.
Ja tu reprezentuję parobasów, a kurde założyciel nawet nie pokazuje kurde klantagu.
No nie wiedziałem, że gram to lokowo.
A ten jakieś 3 AM Gaming.
<laughs> To jest wolny strzelec, przyszedł popatrzeć, <laughs> co się dzieje.